Czwartoligowi piłkarze L K S Orlęta Łuków przegrali trzy z ostatnich czterech spotkań i znaleźli się wśród drużyn z dolnej części tabeli. Oznacza to, że łukowianie będą musieli bronić się przed spadkiem.
Od samego początku było wiadomo, że będziemy gdzieś na, od początku sezonu, że będziemy gdzieś na przełomie tej grupy mistrzowskiej i spadkowej. Taki jest na ten moment potencjał naszego zespołu, który się co prawda rozwija, ale taki, taki ten potencjał na ten moment jest. Gdzieś też czynniki sportowe, czynniki organizacyjne, w sensie brak treningów na pełnowymiarowym boisku zimą, gdzieś wpłynął też na to, że, że tych meczów czterech nie udało się zwyciężyć i, i będziemy walczyć o życie w grupie spadkowej. Yy, najprawdopodobniej spadnie z dwunastu zespołów aż osiem. Tutaj każdy będzie walczył o życie. Nasze nastawienie od końca meczu z Międzyrzecem jest takie, że powiedzieliśmy chłopcom, teraz skupiamy się tylko na jednej rzeczy. Tu nie ma czasu na i miejsca na spuszczanie głów, tylko pracujemy bardzo mocno i intensywnie, żeby czwartą ligę, minimum absolutne dla Łukowa, utrzymać. I to zrobimy.
W drużynie są naprawdę dobrzy zawodnicy, dobry, dobrze wyszkoleni, umiejętności mają niezłe, a jednak drużyna nie, nie idzie do przodu. Co jest tego przyczyną?
My oczywiście, ja jestem dumny z tych chłopców, oni się rozwijają w swoim tempie, pracują, mamy trzony bardzo dobre, ale potrzeba szerokiej kadry. Przy obecnych nakładach finansowych, jakie klub posiada, nie jesteśmy w stanie sprowadzać zawodników takich, którzy by nam gwarantowali walkę o na przykład o awanse czy o zakręcenie się w czubie ligi. Takie są realia, na tyle nas w tym momencie stać sportowo. Rozwijamy się, ale moglibyśmy ciut lepiej się rozwijać, gdybyśmy troszkę tych pieniążków mieli więcej.
Zdecydowanie widać, że bazujemy na swoich zawodnikach, na wychowankach Orląt Łuków, ale brakuje nam tutaj chyba reżysera gry czy napastnika. Może należy ściągnąć, sprowadzić kogoś do pomocy tej drużynie.
Takie próby były bardzo usilnie podejmowane w, okręg- w okienku transferowym zimowym. Natomiast pieniądze, jakie zawodnicy, którzy wyróżniali się w innych drużynach na tych pozycjach, są dla nas po prostu nieosiągalne. To jest taka różnica pomiędzy piłką już amatorską a, a półprofesjonalną lub profesjonalną, że jeżeli ktoś ma naprawdę umiejętności i mentalność odpowiednią, to niestety kosztuje. I my z tym problemem się w tym momencie zderzamy. Możemy tylko ten zespół, który mamy, rozwijać i, i próbować wykrzesać z nich maksa, mając nadzieję, że sytuacja będzie się poprawiać finansowo z sezonu na sezon, z rundy na rundę.
Czy jakiś sponsor duży, tytularny by na pewno pomógłby drużynie, żeby nie tylko pieniądze z miasta były wydawane, tylko również od sponsorów. Czy jest taka nadzieja, że taki sponsor się znajdzie?
Ja bardzo apeluję cały czas i bardzo chciałbym, i my działania podejmujemy w klubie, rozmawiamy, żeby taki sponsor się pojawił, bo to jest naprawdę ogromna szansa na promowanie i miasta, i, i tej danej marki, bo to są rozgrywki, którymi się ludzie interesują. Natomiast gdzieś tam, tak jak w innych miastach, Odzew jakiś jest. Widzimy na przykład Lubartów, który ma dużo na takiej koszulce jak moja, różnych sponsorów, nawet na spodenkach. Tak my jakoś nie możemy się przebić przez, przez to, żeby ktoś zechciał nas wesprzeć. Natomiast dalej będziemy próbować. No, jesteśmy ludźmi z pasją i, i dalej chcemy to robić. I mam nadzieję, że w koniec końców taki sponsor do Łukowa zawita.
Wspomniał pan o kibicach. No niestety na trybunach wielu ich nie ma.
To to się nie ma co dziwić. Wynik determinuje ilość kibiców na trybunach. Ja jestem przekonany, że gdybyśmy my się kręcili gdzieś koło wyższego miejsca w tabeli, to tych kibiców w Łukowie by było więcej. Ja się cieszę, że przychodzą ci, którzy są, bo są wierni, przychodzą, ale potrzebny jest skok sportowy, wtedy jest nadzieja na, jest nadzieja na frekwencję.
Wracając do zawodników jeszcze, czy wśród młodzieży widać jakieś, jakieś ewentualne wzmocnienia do, do drużyny seniorów?
Chłopcy młodzi, którzy trenują w drugim zespole, są przygotowywani do tego, żeby grać w piłce seniorskiej. Grają w tej chwili w A-klasie. Będziemy się nimi posiłkować, natomiast nie będę ukrywał, że dziura w szkoleniu w Łukowie jest duża, sięgająca aż od rocznika powiedzmy dwa trzy do rocznika dwa siedem. Nie skreślam nikogo, absolutnie chcę, żeby rozwijali się wszyscy harmonijnie, natomiast naprawdę już teraz w klubie się skupiliśmy na tym, co możemy jeszcze uratować, a możemy uratować młodszych, dwa siedem, dwa osiem, młodsze roczniki i będziemy naprawdę wszystko robić, żeby już je wychowywać tak, jak wychowywani piłkarze powinni, być powinni.
Proszę powiedzieć jeszcze, teraz jako do dyrektora klubu się zwrócę, jak z finansami? Czy nie ma zaległości dla piłkarzy, dla trenerów, czy wszystko jest ok?
Yy, Zaległości w tej chwili nie ma, tak? Natomiast pojawiają się opóźnienia w płatnościach. Ja nie ukrywam takich rzeczy, bo to nie ma po co. Yy, Natomiast ktoś, kto miał obiecane jakieś pieniądze w Orlętach, te pieniądze otrzymuje koniec końców.
Podsumowując, możemy życzyć drużynie utrzymania i wierząc, że ta młodzież będzie się świetnie rozwijała i dołączy do drużyny seniorów.
Tak jest. Bardzo na to liczę, że z czasem, jak będzie się miasto i, i ludzie, i sponsorzy będą się przekonywali, że my naprawdę staramy się szkoleniowo robić dobrą robotę, że ktoś zechce tutaj przyjść i, i jeszcze nam pomóc i dać dodatkowego kopa. I ja jestem przekonany, że prędzej czy później to nastąpi.
Kiedy spotkamy się w trzeciej lidze?
Ja marzę o tej trzeciej lidze, nieprzerwanie i będę marzył. Może ja jestem takim typem marzyciela <laughs> i będę wszystko robił, żebyśmy te marzenia przekładali na rzeczywistość. Kiedy? Nie wiem. Nie w tym sezonie na pewno.
Najbliższy mecz Orlęta rozegrają tydzień po świętach, a przeciwnikiem będzie Brat Siennica Nadolna.